W pokoju przyrodnika w Krasnogrudzie. Tutaj odbywają się zajęcia e, przyrody w nawiązaniu do zainteresowań Miłosza, który był zresztą przyjacielem, kolegą z ławki szkolnej Leopolda Pac-Pomarnackiego, stąd jest pomiędzy nimi bardzo pewna więź się narodziła, dlatego że obaj zajmowali się przyrodą. Zresztą Miłosz chciał zostać przyrodnikiem, ale został noblistą w zupełnie innej dziedzinie, ale jednak cały czas pamiętał o tych swoich korzeniach zainteresowań. No i tutaj w Krasnogrudzie odbywają się zajęcia z przyrody. I tak to mniej więcej ten gabinet przyrodnika wygląda. Ten stół odgrywa tutaj niebagatelną rolę. Też op, mamy przewodniki. Okej. Atlas Parku Krasnogrudzkiego. To oczywiście chyba jest wydawnictwo Fundacji Pogranicze. Pewnie tak. Tak to wygląda. Jeszcze raz. Tutaj dziupla, tak jak u nas w Radomiu. Dziupla dzięcioła syryjskiego. Ta o wiele większa dziupla, pewnie dzięcioł czarny. No i tutaj różne skarby, szczególnie dla dzieci. Mamy i huby. Mamy możliwość popatrzenia przez okno, tam pewnie coś nowego można zobaczyć. No i porosty. No a tu wytwory rąk, pewnie dziecięcych, ale nie koni, nie do końca. Mamy też tak, tego typu karty z gatunkami porostów. Tutaj jakiś rozchodnik. Pewnie. No i tak to wygląda. Grzyby.